Kochani, dzień dobry, witam was serdecznie w kolejnym vlogu na moim kanale. Przemysław, odkładaj ten telefon, odkładaj robotę, teraz czas na przyjemności.
Ja nie wiem kiedy, ale jak już wspominałem, ja pracuję dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu, nieważne gdzie jestem, z kim jestem i co robię, po prostu praca mnie nie opuszcza, ale aby móc skorzystać właśnie z uroków takich pięknych miejsc, w jakich jesteśmy tutaj, trzeba sobie po prostu na to zapracować. I tak, dokładnie.
I trzeba sobie poradzić, prawda?
Więc generalnie przyjechaliśmy na wakacje, aby odpocząć odpoczywań-, od odpoczywania w domu po, po poprzednich wakacjach, na których odpoczywaliśmy od odpoczywania w domu.
Po poprzednich wakacjach.
<laughs>
Kochani, żebyście tego nie odebrali źle, po prostu my mamy taką możliwość, że możemy pracować z każdego miejsca na świecie. I teraz, e, Boże, już się zakręciłem, ale jest naprawdę dosyć wcześnie rano. My już sobie tutaj delikatnie drinkujemy, ale zanim powiemy wam, gdzie jesteśmy, bardzo bym was prosił, abyście strzelali i napiszcie w komentarzu pod tym filmem, jak myślicie, gdzie teraz jesteśmy. Podpowiem wam, że byliśmy tutaj bardzo niedawno, jest niesamowicie gorąco, jest ponad trzydzieści pięć stopni. Napiszcie, proszę, w komentarzu, dajcie znać.
Więc nie, to nie jest Grenlandia.
Nie, nie byli, ja w ogóle nie byłem nigdy na, Gren- na Grenlandii. Kochani, dajcie znać, a my za moment wam powiemy, gdzie jesteśmy, opowiemy o tym miejscu, dlaczego tak naprawdę tutaj przyjechaliśmy. No i co, nie przedłużając, serdecznie zapraszamy was do...
Subskrybowania, oglądania.
Nie, do spędzenia tego dnia z nami.
No do tego nie musimy was zapraszać. Ja mam, ja mam nadzieję, że jesteście z nami po prostu zawsze chętni.
Aj, Przemysław, kochani, widzimy się za moment. Zmieniliśmy miejscówkę, ale ja stwierdziłem, że jeszcze się wytłumaczę, dlaczego od samego rana pijemy alkohol. Dzisiaj moja babcia obchodzi urodziny, także babciu, ty jesteś na pewno jedną z pierwszych, która tego vloga ogląda z całego serca. Tak jak w filmiku, który ci nagrałem, życzę ci zdrowia, wszystkiego co najlepsze. Dziękuję, że jesteś i naprawdę, e, no może już e, zaprzestanę, bo łamie mi się głos. Ojejku, aż mi się ręka zatrzęsła. No nic, kochani, chciałem wam powiedzieć też o tym, że tutaj w, w Dubaju, no dobrze, już powiem, gdzie jesteśmy, jest coś takiego, że nie możemy się połączyć przez FaceTime, przez Facebooka, przez Instagram. Jest tutaj to wszystko zablokowane, możemy wysyłać wiadomości, możemy wysyłać zdjęcia, możemy też wysyłać filmiki. Jest też pewna aplikacja, która zmienia I P i pokazuje inną lokalizację, aniżeli ta, w której się Znajdujemy. To jest chyba legalne w ogóle, tak mi się wydaje, ponieważ każdy o tym mówi, że trzeba to zrobić. My tej aplikacji akurat jeszcze nie pobraliśmy, więc przed chwilą nagraliśmy babci życzenia, wysłaliśmy je normalnie tak jako plik. No i teraz nagrywam jeszcze raz babciu ci życzenia, sto lat, wszystkiego najlepszego, dużo, dużo zdrówka. Mieliśmy jechać dzisiaj do centrum, ja już od samego rana się ogarnąłem, ale zmieniliśmy zdanie i jedziemy do mariny, ale dopiero wieczorem, także idziemy się teraz przebrać w stroje plażowe, w stroje kąpielowe i zaraz opowiemy wam więcej. Przemysław, co ty tak się tutaj czaisz?
No nie chciałem ci przeszkadzać, takie po prostu zaczaiłem.
Przecież możesz podchodzić, przecież ty jesteś częścią tych vlogów.
Tak, ale właśnie miałem rozkminę, bo chyba gdzieś zgubiłem słuchawki. Więc...
Uuu, ale mamy jeszcze ze dwie, trzy pary, bo mama ma jedne.
Tak, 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 tak. Najważniejsze, że mam po prostu końcówkę. To, to bez tego po prostu, bez tego się nie ruszam, ale słuchawki gdzieś zapodziałem, więc mus, musimy ogarnąć następne.
<laughs> Tak, przejściówka jest.
<laughs> Jak ci się podoba taki rodzaj zwiedzania Dubaju tym razem?
Powiem ci, że jestem pod wrażeniem, jestem w szoku, ponieważ w ogóle się nie spodziewałem tego, że ten wyjazd tak mnie wyzwoli i że będę tak zadowolony, ponieważ czuję się tutaj, z racji tego w ogóle może opowiem, że możemy korzystać z trzech hoteli. Tutaj mamy taką nowoczesną część, w której jesteśmy zameldowani i przy plaży mamy dwa resorty, z których korzystamy, możemy jeść, możemy kąpać się w basenach. Poczekaj, może sobie stanę tak tutaj, żeby było mi wygodnie. I ten jest właśnie, tak jak wspomniałem, bardzo nowoczesny. Ten jeden przy plaży jest w klimacie takim bardzo afrykańskim, trochę jak Kenia, jak Zanzibar, nawet bym zahaczył o Malediwy, prawda? To wejście do tego hotelu robi takie wrażenie, że moi rodzice nie byli na Malediwach jeszcze, chociaż bardzo chcą.
Zgadzam się.
Oni są tutaj z nami. I mówię do mojej mamy, tak wejście wygląda do hotelu na Malediwach, także wyobraź sobie, mam nadzieję, że jeszcze w tym roku uda nam się ich tam zabrać. Poza tym w Dubaju jakimś dziwnym trafem, moi rodzice są również pierwszy raz, także moja mama codziennie przebiera nogami, żeby już do centrum, do Mariny, pod Burj Khalifa jechać. Ale chcieliśmy sobie troszkę odpocząć, zregenerować się, opalić, żeby lepiej we vlogach wyglądać. No i co, spędzić po prostu ten czas naprawdę razem.
Tak, i też w ogóle forma spędzania tych wakacji akurat w Dubaju jest zupełnie inna niż ta, którą mieliśmy, mieliśmy okazję tutaj być ostatnio, bo ostatnio byliśmy i na rejsie, na statku, w ogóle po Emiratach i w Dubaju byliśmy, byliśmy w samym centrum, w hotelu z widokiem bezpośrednio na Burj Khalifa.
Byliśmy ostatnio. No i mieszkaliśmy w samym centrum.
Teraz jesteśmy w resorcie w Dubaju, ale tak trochę poza Dubajem.
Tak, no tu jest jakieś trzydzieści pięć kilometrów od centrum, więc Nam to nie przeszkadza.
I jest tu zupełnie inaczej, w sensie niż...
Mi się bardziej podoba e, taki rodzaj wypoczynku, ponieważ w mieście jest fajnie, ale no mając trzydzieści kilka stopni, spacerując za dnia no pomiędzy tymi budynkami szklanymi, troszkę by to było ciężkie, ale i tak to zrobimy, damy wam znać. Ale myśleliśmy, że będzie na tyle gorąco, że nie da się w ogóle funkcjonować, a wystarczy koszula, krótkie spodenki, dobry drink i naprawdę jest fantastycznie.
To co, uciekamy do rodziców chyba, co?
Tak, idziemy na plażę. A o czym warto wspomnieć, to na pewno o tym, że ten hotel, w którym my jesteśmy, znajduje się jakiś kilometr czy mniej
Od czego?
od plaży.
Nie no, to mniej.
Mniej? No dobrze, w każdym bądź razie na tyle daleko, że na piechotę się nie chce chodzić, więc tutaj mamy stację dla meleksów i zaraz ktoś po nas podjedzie.
Wiesz co, znając ciebie, to nawet jakby to było sto metrów do plaży, to tak byś pojechał meleksem.
Przemysław, tutaj proszę mnie nie oczerniać, ale każdy z tego korzysta. Nawet moja mama jeszcze ani razu na piechotę nie poszła, ponieważ no nie, to jest więcej niż e, tyle, co ty mówisz. No i co, Przemysław, znalazłeś słuchawki?
Nie, niestety nie. Nie wiem, gdzie je po prostu zgubiłem. Możliwe, że po prostu wsadziłem je gdzieś, gdzie ich później nie będę mógł znaleźć. Co jest akurat w moim przypadku standardem, bo ja wiecie, czegoś szukam. Zazwyczaj jest to telefon. Tym razem są to słuchawki, więc generalnie jakoś, no, to się mnie chyba nie trzyma.
Boże, jak telepie, zaraz wypadnę z tego wózka.
Ale ile świeżego powietrza teraz, ten wiatr tutaj.
Jezus!
Wow.
Oni tu naprawdę, Przemysław, bardzo szybko jeżdżą. Pamiętasz wczoraj wieczorem, co było? W sensie, nie to, żebyś mógł nie pamiętać. Boże, pozalewa mnie zaraz.
Wczoraj to prowadził nas tak kierowca, że prawie powypadaliśmy z tego meleksa. <laughs>
A moja mama z prostownicą w ręku, pamiętasz?
Tak, ale w ogóle to jest jakiś nietrafiony chyba wyjazd, bo ja po pierwsze zapomniałem szczotki do włosów, przez co tak jakby po pierwsze nie mogę wysuszyć swoich włosów, po drugie zaczynają one mi się kręcić, gdzie nigdy mi się nie kręciły, więc, więc niestety musicie mi wybaczyć, ale do końca vlogu, do końca vlogów z wyjazdu będę wyglądał jak taki francuski pudel w lotkach.
Jezu. Przestań, Przemysław.
Twoja mama zapomniała prostownicy i też, <laughs> też po prostu włosy jej się kręcą na maksa, także...
Jesteśmy na wakacjach, trzeba odpuścić. Cieszmy się, że tu jesteśmy, a nie jakieś tam pierdoły.
No ale, ale zobacz, jak nas komplementują cały czas. Sam widziałeś, jak po pierwsze ciebie na recepcji zahaczyli od razu na samym początku, że wyglądasz świetnie, elegancko, że wprowadzasz ludzi w...
Z samego rana, jak można tak dobrze wyglądać?
Tak, dokładnie, że wprowadzasz ludzi w kompleksy, no to hello.
Ja nie wiem, jak to jest, ale Przemysława zawsze wszyscy zaczepiają. Powiedzcie mi, kochani, czy ja mam jakiś nieprzyjemny wyraz twarzy, ponieważ do mnie tutaj nikt nie podchodzi, nikt mnie nie zaczepia, a Przemysława zagadują, pytają o wojnę, o to, że gratulują Polsce, jak im wszyscy pomagamy. Przemysław też opowiadał o naszej akcji, którą razem z Anetą zorganizowaliśmy. Także niesamowicie miło, tylko zastanawiam się, dlaczego nikt do mnie nie podchodzi. Oprócz tego, że komplementują to, jak wyglądam, jak wyglądamy, chociaż no tutaj głównie uwaga, uwaga jest skupiona głównie na mnie, ale naprawdę, jeżeli chodzi o jakąś taką trudną tematykę, wszyscy pytają ciebie.
Nie możesz grać całej atencji, nie możesz grać całej... Bo cię wy, wypchnę stąd. <laughs> Tak, otóż to. Bo widzą po prostu, że jestem bardziej komunikatywnym człowiekiem. Ciebie po prostu komplementują, bo wyglądasz ekstra, a ja jestem po prostu osobą, z którą można sobie pogadać.
Szkoda, że ja się tak nie czuję. Halo! Zobaczcie, idzie gwiazda, babcia internetów.
Cześć, a wy co tutaj robicie?
Konspira.
Zamiast się kąpać.
Knujemy plan.
A pozdrawiam wszystkich w takim razie bardzo serdecznie.
Tak, nagrywamy już dzisiaj vloga.
A, a przede wszystkim pozdrawiam swoich najwspanialszych na świecie wnuków, których kocham, i swoich przyjaciół również.
Już się chyba stęskniliście, co?
No bardzo się stęskniliśmy.
Ca- całe dwa dni bez kontaktu telefonicznego i...
No to jest masakra po prostu.
Właśnie opowiadałem o tym, że tutaj połączenia są zablokowane. Jak się czujesz? Jak ci się tu podoba?
No jest tu po prostu pięknie, piękna pogoda. Ja w ogóle lubię ciep- ciepełko jak jest, także dla mnie to jest yy, super po prostu wyjazd. Zobaczymy, jak będzie dalej, bo tak naprawdę to ja jeszcze tego Dubaju nie widziałam, tylko jak przyjeżdżaliśmy autokarem do hotelu.
No tak, właśnie mówiłem, że dopiero tutaj się relaksujemy, odpoczywamy i od jutra albo od dzisiejszego wieczoru zaczynamy zwiedzanie.
No wreszcie, bo ja już po prostu się doczekać nie mogę, jak na szpilkach, no sama wiadomo, nie pojadę.
No tak, tak, tak zareklamowaliśmy, że aż się doczekać nie można, nie?
No nie mogę się doczekać, po prostu tyle słyszałam wspaniałych rzeczy i po prostu nie mogę.
Koleżanka też ci mówiła, Iza, prawda?
Tak, koleżanka mi opowiadała w ogóle, że jest tak pięknie. No oni co prawda byli bliżej miasta i no, częściej e, popołudniami chodzili wręcz na spacer na, do centrum, no ale my mamy też możliwość przecież dojechania.
Tak, jeszcze jesteśmy tutaj tyle dni.
Tak, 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 także no nie mogę się doczekać na te widoki i te wrażenia.
Pozdrawiamy wszystkich serdecznie.
Pozdrawiamy. Pa, pa, do usłyszenia i zobaczenia.
To filmik. <laughs> No ale pięknie to kimono wygląda, naprawdę.
No wiesz? No i tak dobrze się w nim czuję w ogóle. Przewiewne, no po prostu rewelacja.
Idealne.
Polecam wszystkim paniom.
Krokodyl, dinozaur, żyrafa.
Krokodyl
A potem jacy dobrzy ci właściciele klubu wywalili nas, ale flaszkę nam przynieśli na krawężnik.
Na zewnątrz.
A to ja tego nie pamiętam.
Oni nas wywalili.
Tak, bo już my już chyba pojechaliście.
A, to możliwe, że już pojechaliście i my tam jeszcze zostaliśmy.
A to after party tak zwane.
Tak, i wyrzucili, powiedzieli, że już nie mamy tam wejścia, ale flaszkę nam przynieśli na zewnątrz.
Na krawężnik.
Ale żebyś ty zobaczył, jak...
Jeszcze muszę wam go pokazać od tej strony, zanim rozłoży ogon. Nie chcę go stresować, ale zobaczcie. Tutaj postaram się wyostrzyć, jak pięknie wygląda. On się pewnie boi, mimo że jest przyzwyczajony, ponieważ te pawie chodzą po całym terenie tutaj hotelu. No, sami przyznajcie, robi wrażenie. Czy możesz się odwrócić do mnie przodem? Pokaż się, Boże, dlaczego ty to robisz? Bardzo cię przepraszam, ale musisz tutaj moim widzom się pokazać. Cudo... Przemysław, czy ty to widzisz? On mnie nie lubi. Albo się boi po prostu. Pokaż się chociaż z daleka. Zobaczcie, kochani, jak pięknie wygląda.
Zostawiłem moją ekipę, ponieważ czekamy na Ubera. Słuchajcie, jest taki problem. Dzisiaj mamy piątek, no prawie wieczór i bardzo ciężko jest zamówić taksówkę, zamówić Ubera. Udało się nam, właśnie czekamy i zostało nam dosłownie dwanaście trzynaście minut do przyjazdu naszego samochodu. Tutaj też jest tak, że no nie można usiąść obok kierowcy, więc musieliśmy zamówić taki większy busa czy coś takiego. Nie mogę się doczekać, moi rodzice pierwszy raz zobaczą Dubaj Mall, zobaczą Burj Khalifa. Ja sam nie mogę się doczekać, aż znowu tam będę i znowu zobaczę. A i to będzie cudowny wieczór. My właśnie dojeżdżamy do centrum Dubaju, jedziemy do Dubaj Mall. Zobaczcie, mamy tutaj siedem pasów i są korki, to jest coś niesamowitego.
Co, odkrywasz atrakcję na nowo?
Tak, ja nie wiem, jak to się stało, że za pierwszym razem nie dotarliśmy tutaj.
Słuchaj, to jest tyle po prostu rzeczy do zrobienia, że nic dziwnego.
I zobacz, tutaj jest ten tunel z rybami, a my pójdziemy nie płacąc, chodź kawałek dalej. Nie płacąc, zobaczymy to akwarium od tamtej strony. To jest myk z YouTube'a i z Instagrama.
Opowiedz, Przemysław, jakąś ciekawostkę.
Jedną z ciekawostek, które wyczytałem wczoraj, to jest to, że budynek, który jest za nami, czyli Burj Khalifa, pierwotnie ma mieć nazwę Burj Dubai, ale ze względu na to, że podczas budowy zabrakło funduszy, a dokładnie ośmiu miliardów dolarów, em, premier Zjednoczonych Emiratów Arabskich, tak, premier chyba to był, e, o imieniu Kalifa, dokładnie, już zapomniałem, e, o imieniu Kalifa dofinansował po prostu zakończenie budowy i na jego cześć nazwa z Burj Dubai zmieniła się na Burj Khalifa.
Kalifa. O, tam było chyba osiem milionów euro albo dolarów.
osiem miliardów dolarów.
Miliardów, Boże.
osiem miliardów dolarów, dokładnie.
Ja nawet nie wiem, ile to jest.
She said I won't be back in a while. Don't wait. Already packed her bags, called a cab, made space. And she said I won't answer if you call me when you're lonely. I guess I let her go. Never mind, it's too late. But I can't believe I let you slip. I think about it seven days a week, and this just can't be how it's supposed to end up. It's not enough. And maybe time I'll make you fade, but I don't know if I'm ready to just let you go away. Like my friends think I should. 'Cause what if I just wanna be with you? I don't know what the hell I'm gonna do. But honestly, I can't remember if you love me. Or maybe I'm just feeling lonely, I don't know. Just let her go. She got herself a guy, and he's good, no, he's great. Everything she wanted, packed behind the pretty face. But I kinda hope he breaks her heart into little pieces and let me pick them all back up and put them back together. But I can't believe I let you slip. I think about it seven days a
<laughs> No dobrze, nagrywajcie.
Jak się podobało?
Jejku, no coś pięknego. Aż dech, aż dech w piersiach zapiera.
Mamie słów chyba zabrakło, ale pięknie. Co w końcu tu jesteś?
Coś pięknego. No właśnie.
I do góry.
O, nawołuję do modlitwy.
Tak.